Cześć. Z tej strony Doppler i powrót do K6 minut z Dopplerem. I te materiały, które teraz będę nagrywał, będą, mam nadzieję, że wyjdzie, serią, która będzie omawiała grę, w której po prostu się, można powiedzieć, RPGowo zakochałem ostatnio. A chodzi o Jedyny Pierścień drugą edycję. I te krótkie filmiki będą zrobione w taki sposób, byście mogli stopniowo przyswajać sobie, słuchając gdzieś przy zajęciach domowych czy w pracy, mechanikę. Od samych podstaw poprzez różnego rodzaju jej elementy. I zaczniemy oczywiście od podstawy takiej totalnej, czyli czym i jak się rzuca, jakie kości się używa i versus co się testuje w ogóle. Sama ta mechanika polega w ogóle na wykorzystaniu dwóch rodzajów kości, czyli na specjalnej K12 i na kościach K6. Kość K12 jest taką kością jakby podstawową w tej grze, a kości K6 odpowiadają umiejętnościom, poziomom umiejętności i poziomom biegłości, bo to są dwie różne rzeczy. Skupmy się na razie na totalnych podstawach. Rzucamy sobie K12 i K6 w liczbie odpowiadającej poziomowi umiejętności lub biegłości. Mamy osiągnąć poziom trudności wyznaczony przez poziom cechy, a mamy 3, przez poziom cechy od 20 odejmujemy ten poziom cechy i wychodzi nam poziom trudności jakby cechy. I to jest taka sama podstawa tej mechaniki w związku z tym, że cały czas będziemy chcieli osiągnąć tą wartość wpisaną w naszą kartę postaci, czyli w zasadzie prościej się w zasadzie nie da, gdzie nasz poziom trudności właśnie cechy jest tak jakby odzwierciedleniem w tym świecie, że w zasadzie wszystko, co robimy, to jest taka walka z własnymi słabościami. Ale przejdźmy do czysto takich mechanicznych kwestii. K12 plus odpowiednia liczba K6. Co do procentowych szans na zdanie testu, możemy się pobawić później w takiej analizy, ale samą podstawą jest właśnie to. I teraz jak możemy wpłynąć na zwiększenie szansy osiągnięcia sukcesu?
Czyli takie, powiedzmy, w innych grach modyfikatory testów. To znaczy tak, mamy dwie możliwości. Pierwsza to wzmocniony test, czyli to się wybiera przy umiejętnościach, że umiejętność może być wzmocniona w jakiś sposób, czasami jakieś zdolności rasowe, tutaj z pochodzeń, ładnie nazwane poprawnie, pozwalają na wzmocnienie testu. Wtedy rzucamy 2K12, wybieramy wyższy wynik, plus oczywiście dodajemy nasze wyniki na K6. Druga kwestia to przed rzutem możemy zdecydować, że dodamy do tego testu nadzieję. Wydając jeden punkt, dostajemy jedną K6 do testu. No ewentualnie, jeżeli skorzystamy z wyróżnika postaci, takiej cechy charakteru i mistrzyni wiedzy to zaakceptuje, będziemy mogli działać pod natchnieniem i wtedy za ten jeden punkt nadziei otrzymamy dwie K6. Ważna informacja jest taka, że wyróżniki nie działają na biegłości, więc w walce nam to nie pomoże. W zasadzie wzmocnionych testów biegłości także nie ma, więc walka przypomina bardzo starsze systemy, takie jak na przykład pierwsza edycja Warhammera, kiedy w zasadzie niewiele co poza samą nadzieją i kostką dodatkową oraz postawami, ale to do mechaniki walki myślę, że przejdziemy w jakichś kolejnych nagraniach, które będziecie mogli wysłuchać. W zasadzie niewiele nam co już w tym teście do walki pomaga. Więcej skorzystamy z ułatwień dotyczących testów umiejętności. I jedna uwaga na koniec. Ważną kwestią jest też to, żeby się zmieścić w tych 6 minutach maksymalnie. Ważna kwestia jest to, że na K12 mamy dwa symbole. To znaczy mamy run Gandalfa oraz znaczek oznaczający oko Saurona. Oko Saurona w normalnych warunkach oznacza, że na K12 wypadło 0, natomiast run Gandalfa oznacza, że test po prostu nam wyszedł, bez znaczenia ile suma wszystkich wartości na kościach będzie wynosić i czy ona faktycznie zrówna się, czy przebije poziom trudności naszej cechy. Wtedy po prostu oznacza to test zdany. Natomiast na K6 mamy dodatkowe takie runki i każda szóstka oznacza dodatkowe sukcesy, czyli coś wychodzi nam lepiej, robimy coś szybciej, jakaś tam zdolność, umiejętność działa na większą grupę osób, ale odsyłam tutaj już centralnie do podręcznika, bo przy każdej takiej sytuacji jest to wyraźnie napisane. To są podstawy mechaniki jedynego pierścienia. Jak widzicie, jest to bardzo proste, a w kolejnych filmikach będę się już odnosił do konkretnych przykładów dotyczących elementów rozgrywki tej gry. Zapraszam.